Takim krótkim pokazie, na którym pokażemy, jakie powinno być prawidłowe postępowanie w sytuacji, gdy dojdzie do zapalenia oleju w kuchni, bo nie wiem, mama się zagadała, zadzwonił telefon, poszła na ploty, no i zostawiła nagrzany olej na frytki. Sytuacja jest standardowa. Zostawiony olej na jakimś małym naczyniu, który stopniowo przez jakiś dłuższy czas się nagrzewa. Mamy pewien nagrzewanie się oleju, dochodzi do ulatniania się fal, które w pewnym momencie ulegają samozapłonowi w sytuacji, gdy olej osiągnie temperaturę 200-230 stopni. To zależy od jakości oleju i w jakim danym momencie dysponujemy. No i zwykły przypadek. Człowiek przyzwyczajony, że ogień gasić wodą, pewnie większość by tak zrobiła, że bierze sobie jakąś szklaneczkę wody, no i podaje w ten palący się olej. Jest to największa, możemy powiedzieć, największy błąd, jaki możemy popełnić, gdyż temperatura tego oleju wynosi ponad 200 stopni i w tej sytuacji może dojść do jego wyrzucenia. Litr wody podany w taki olej powoduje chmurę pary około 1,7 metra sześciennego, czyli praktycznie zwiększa się 1700 razy i to stwarza dla nas realne zagrożenie. My pokażemy, jak powinno wyglądać prawidłowe postępowanie, czyli co powinna ta mamusia zrobić, której ten olej się zapali. W pierwszej kolejności podchodzimy i wyłączamy źródło ognia, czyli najlepiej zgasić palnik po prostu, żeby nie nagrzewało się naczynie. Drugim ważnym elementem jest jego odcięcie dopływu tlenu. Tutaj są jakby dwa możliwe sposoby. Najlepszym, najbezpieczniejszym jest wziąć przykrywkę i je przykryć. W momencie, gdy przykrywamy, odcinamy dopływ tlenu i w tym momencie nasz pożar zostaje praktycznie ugaszony w zarodku. I to jest najlepszy element, jaki możemy zrobić. Gdyby pokrywka nie była jakaś szczelna, bo trafiła się akurat pierwsza lepsza, mama miała pierwsze lepsze, większą pod ręką i bokami pokazywały się płomienie ognia, bo tak się może zdarzyć, że na skutek małej szczelności my go natleniliśmy ten pożar. No akurat teraz się nam nie chce to pokazać, ale niekiedy bokami będą pokazywały się pojedyncze płomienie ognia. Wówczas dodatkowym elementem po zakryciu jest zmoczyć ręcznik, ścierkę i delikatnie go przykryć, żeby stłumić ogień. Ale pamiętajcie, zmoczyć, wykręcić i dopiero mokrą ścierką ewentualnie dodatkowo, ale tylko w sytuacji, jeśli mamy bokami języki ognia. Jeśli pożar został ugaszony, tak jak w tym przypadku, nie ma potrzeby żadnych dodatkowych czynności. Zostawiamy garczek na kuchence i on sobie tam zostaje do czasu wystygnięcia. Pamiętajmy, żeby nie nosić gorącego naczynia, bo można się oblać, oparzyć. Tutaj jeszcze raz przypominam, temperatura oleju wynosi ponad 200 stopni. Rany te często są jak nieśmiertelne, To bardzo zagrażające naszemu życiu. Rocznie w Polsce z tego powodu w takich pożarach ginie kilkadziesiąt, kilkanaście osób. A teraz wam pokażemy, co by się stało, gdybyśmy do tego wlali wodę. Jest to sytuacja tutaj pozorowana, wy jesteście bezpieczni, natomiast w każdym budynku mieszkalnym mamy obok kuchenki różnego rodzaju szafki, firanki, zasłony. To wszystko może spowodować, że ulegnie zapłonowi. Ja teraz wleję do tego około 300 ml wody, czyli teoretycznie wartość dużej szklanki. I teraz proszę zwrócić uwagę, co się stanie w takiej sytuacji. Jeszcze raz przypominam, najbezpieczniejsze przyjść z przykrywką i zagasić. Natomiast jeśli byśmy podali wodę, mamy taki efekt. Wówczas wszystko, co jest wokoło, ulega zapaleniu. My ulegamy intensywnym oparzeniom. Niestety nasze życie jest zagrożone, często może skończyć się śmiercią. Dlatego jeszcze raz przypominamy, jako element podstawowy w sytuacji zapalenia się oleju, przykrywka, odcięcie źródła gazu, zostawić na 20-30 minut do momentu wystygnięcia, przewietrzyć mieszkanie, a następnie olej, no niestety na frytki się już nie nadaje. Z naszej strony to tylko, bardzo gorąco jeszcze zapraszamy, przez kilka minut będziemy tutaj możliwość skorzystania z symulatora zderzeń, czyli zobaczyć, jak zachowuje się nasze ciało, jeśli mamy prędkość około 12-15 km na godzinę. Dodatkowym elementem jest ścieżka trzeźwości, czyli można się przekonać, jak zachowuje się kierowca, jak widzi kierowca, który ma 1,5 promila alkoholu. Zapraszamy również do zdjęcia z strażakiem samym. Była możliwość pomiaru ciśnienia i cukru, niestety mieliśmy to zaplanowane do 18, więc w tym momencie już się ten etap zakończył. Dziękujemy bardzo i zapraszamy na te ostatnie symulatory, które jeszcze są na miejscu.